Afera w N R K. I dlaczego Polonia w Norwegii zakipiała? Słuchajcie, muszę wam o czymś opowiedzieć. Taką historię, która niedawno wybuchła tutaj w Norwegii. I to tak porządnie. Po porannym programie N R K, czyli norweskiej telewizji publicznej, coś takiego jak T V P w Polsce, tylko z większym zaufaniem społecznym, pojawił się materiał o Marszu Niepodległości w Warszawie. I nagle na ekranie wyskakuje pasek z napisem Nazistowskie marsze w Polsce. Tak, serio. Wyobraźcie sobie, jak to wygląda z perspektywy przeciętnego Norwega, który o Polsce wie tyle co nic. Włącza telewizję i myśli, aha, w Polsce na święto niepodległości chodzą naziści. No więc Polonia tutaj, w Norwegii, zagotowała się w sekundę. Zaczęły iść skargi, maile, oficjalne zgłoszenia do Rady Programowej. Były reakcje portali polonijnych, były reakcje ambasady. Ale co najważniejsze, masowo odzywali się zwykli Polacy, tacy jak my. I wiecie, co to zadziałało. N R K po kilku dniach presji musiało oficjalnie odnieść się do sprawy. Szef działu newsów przyznał, że to był błąd. Napisał jasno, użycie słów nazimarches było nieuzasadnione i N R K przeprasza za ten błąd. To nie jest stanowisko N R K wobec Polski. Rozumiemy, że to mogło być raniące. I powiem wam jedno. To była jedna z tych sytuacji, kiedy Polonia naprawdę pokazała siłę, bo czasem ludziom się wydaje, że jesteśmy tu w Norwegii rozproszeni, zajęci swoimi sprawami, a prawda jest taka, że kiedy trzeba, potrafimy być solidarni jak cholera. I cała ta historia uczy jednego. Jeśli pozwalasz, żeby ktoś cię przedstawiał nieprawdziwie, to następny raz będzie tylko gorzej. A jeśli reagujesz, nawet mailami, nawet jednym komentarzem, to jesteś w stanie zatrzymać coś, co idzie w bardzo złą stronę. I dlatego chciałam o tym opowiedzieć, bo niezależnie od tego, gdzie dziś mieszkamy, nasze dobre imię to nie jest coś, na co można pozwolić wjeżdżać byle paskiem w telewizji. Polacy w Norwegii mają głos i jak się okazuje, potrafią go użyć.